Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Jest, nagrywam ten program szesnastego marca, czwartek, wieczorem. Kilka godzin temu otrzymałem telefon z Gietrzwałdu, gdzie jeden z jego mieszkańców i obrońców Gietrzwałdu poinformował mnie o tym, co tam się dzieje. To już dzieje się od dłuższego czasu, ale ja nie wiedziałem. W Gietrzwałdzie powstaje jedno z największych w Europie centrów Lidla, mających obsługiwać ten rejon Polski i kraje nadbałtyckie, i wielkie wysypisko śmieci w części pod dachem, w części na świeżym powietrzu, w odległości, jak twierdził ten pan, który do mnie dzwonił, około czterysta metrów od sanktuarium. Centrum ten to będzie, do tego centrum będzie przyjeżdżać tysiące i odjeżdżać tysiące tirów. I tak, zobaczmy, kiedy zaczęły się objawienia w Gietrzwałdzie, objawienia, które opisałem w książce Spisek przeciwko Matce Bożej i Polsce, i Polsce. Czy Matka Polska wzywa, czy Matka Boża, przepraszam, wzywa nas do walki. To był wyjątkowy czas, wyjątkowe miejsce. Na terenach zamieszkałych w połowie przez Polaków i Niemców objawiła się Matka Boża, która mówiła po polsku do Polaków o Polsce, o wielkiej Polsce, której królową będzie ona. Objawiła, że czeka na tą koronację, jeżeli się nie doczeka, to Polskę czeka krzyż. Te informacje zostały udzielone w postaci obrazów w pierwszym i drugim dniu objawienia, powtórzone, objawione pierwszego dnia, powtórzone drugiego dnia. No i teraz następuje coś, co można co jak inaczej określić niż atak na Gietrzwałd, i robi to niemiecka firma. Powstała strona na Facebooku Komitetu Obrony Gietrzwałdu. I na tej stronie znalazłem taki prywatny wpis od jakiegoś człowieka. Zacznę od niego. Byliście kiedyś w Gietrzwałdzie pod Olsztynem? Myślę, że to dosłownie ostatni moment na świetną jednodniową wycieczkę.
To malownicza, magiczna miejscowość, w której czas się zatrzymał. To ukryta perełka oddająca charakter Warmii, około dwadzieścia kilometrów od Olsztyna, łatwa do przeoczenia dla nieuważnego kierowcy. Kiedy już wiecie, gdzie szukać, waszym oczom ukaże się wieża sanktuarium, górująca nad krajobrazem. Co roku odwiedzają to miejsce niezliczone grupy pielgrzymów szukają i turystów, szukając spokoju i wyciszenia, wchodząc do okolicznego sakralnego parku. Kilka kroków od miejsca kultu jest karczma warmińska w Gietrzwałdzie, restauracja, w której zjecie najsmaczniejsze dania regionalne. To jedna z najlepszych restauracji, w jakich warto przyjąć gości prywatnych i biznesowych. Sielanka, prawda? No tak, już niedługo. Niestety wójt gminy Gietrzwałd razem z radnymi po cichu, bez wiedzy mieszkańców, postanowił skrajnie zmienić charakter tej miejscowości, oferując korporacji Lidl czterdzieści hektarów pobliskiej powierzchni na megamagazyn. Powstaną drogi dojazdowe, którymi codziennie będą kursowały setki tirów. Obok magazynu, według dostępnych informacji, będzie znajdowało się składowisko odpadów niebezpiecznych. Koniec sielanki, ciszy i małych chatek w otoczeniu zieleni. Teraz to miejsce to będzie miejscowość przemysłowa, a to dopiero początek inwestycji, inwestycji w cudzysłowie. Mieszkańcy nie mają nic do powiedzenia, karty zostały rozdane pod stołem. A ja czuję, że tracę bliskie mi miejsce, że coś mi się zabiera. Stąd właśnie dzisiejsza publikacja, inna od tego, co znajdziecie na swoich wallach. Inwestycje na Warmii i Mazurach. Super! Nowe miejsca pracy. Jasne, jeszcze jak. Tylko nie tutaj, nie tak i nie w ten sposób. Pierwszą informację o planowanym w Gietrzwałdzie centrum Lidla przyniosła Gazeta Olsztyńska ósmego stycznia. Czytamy tam. Powiat olsztyński rośnie w siłę, przyciągając kolejnych inwestorów. Tym razem ma to być niemiecka sieć sklepów Lidl, która niezwykle szybko rozwija się w Polsce. W samym Olsztynie jest już kilka marketów tej marki. Teraz pod miastem ma powstać ogromny magazyn. Inwestor w gminie Gietrzwałd chce wybudować centrum dystrybucyjne i sklep internetowy. Jan Kasprowicz, wójt gminy, opublikował obwieszczenie o zakończeniu postępowania dowodowego w postępowaniu <clears throat> administracyjnym wszczętym na wniosek Lidla w sprawie wydania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla przedsięwzięcia o nazwie Budowa Centrum Dystrybucyjnego Lidl Gietrzwałd wraz z infrastrukturą techniczną, doziemne instalacje zewnętrzne w miejscowości Gietrzwałd, gmina Gietrzwałd. Koniec nazwy przedsięwzięcia. W jego trakcie zgromadzono pozytywne opinie Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Olsztynie, Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Olsztynie oraz Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie <coughs> Zarząd zlewni w Elblągu. Megacentrum powstanie pomiędzy Gietrzwałdem a miejscowością Łajsy przy drodze powiatowej, po lewej stronie wyjeżdżając z Gietrzwałdu. Sam teren inwestycji to około czterdzieści hektarów. W pierwszym etapie pod zabudowę przeznaczona, przeznaczona zostanie połowa terenu. Sama hala będzie miała około osiemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Drugi etap związany jest z rozwojem sprzedaży internetowej i wysyłkowej, mówi wójt gminy Gietrzwałd Jan Kasprowicz. Według wójta inwestycja przyczyni się do powstania nowych miejsc pracy, nie tylko dla lokalnych mieszkańców, ale także dla okolicznych, także dla mieszkańców stolicy regionu, którzy coraz częściej dojeżdżają do pracy pod Olsztyn. To także możliwość rozwoju dla lokalnych małych firm, zarówno transportowych, rzemieślniczych, jak i usługowych, przy zatrudnieniu <coughs> dwustu pięćdziesięciu pracowników rodzą się nowe potrzeby. To także ogromna transakcja finansowa dla właściciela gruntów, ponieważ gmina nie jest ich właścicielem. To lokalny przedsiębiorca, nasza spółka rolna. Transakcja to ponad dwadzieścia milionów, z czego trzy miliony, trzy miliony to opłata planistyczna dla gminy Gietrzwałd, która wpłynie po decyzji pozwolenia na budowę. Pozytywy, które tworzy inwestycja, to także podatki dla gminy, które wpłyną w perspektywie czasu, mówi Jan Kasprowicz i dodaje: Gietrzwałd nie jest łatwy inwestycyjnie, zarówno krajobrazowo, jak i ze względu na sanktuarium. Dlatego wójt przeprowadził, uwaga, w tej sprawie konsultacje także ze stroną kościelną. No i teraz jest przygotowanie w Gietrzwałdzie do referendum i jest, ukazało się <clears throat> zawiadomienie o zamiarze przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania wójta gminy Gietrzwałd przed upływem kadencji. Szanowni mieszkańcy gminy, grupa inicjatywna referendum gminnego, którego pełnomocnikiem jest pan Jacek Wiącek, zawiadamia o wszczęciu procedury zmierzającej do przeprowadzenia referendum gminnego w sprawie odwołania, odwołania pana Jana Kasprowicza ze stanowiska wójta gminy przed upływem kadencji z następującym uzasadnieniem. Tutaj to uzasadnienie jest bardzo szerokie, niektóre kwestie są bardzo lokalne, ale yy, przeczytam niektóre punkty. Narażenie życia i zdrowia naszych dzieci poprzez wydanie zgody na lokalizację w bliskim sąsiedztwie gminnej szkoły podstawowej w Gietrzwałdzie, centrum dystrybucyjnego Lidl, na terenie którego będą zbierane i magazynowane odpady, w tym odpady niebezpieczne w ilości sto pięćdziesiąt cztery tysiące ton rocznie. Informacje te zapisane są w dokumencie Karta Informacyjna Przedsięwzięcia K I P.
Podejmowanie strategicznych decyzji bez konsultacji ze społeczeństwem. Wydanie zgody na przebieg obwodnicy Olsztyna w naszej gminie. Narastające zadłużenie gminy z dziesięciu milionów przed rozpoczęciem kadencji do ponad dwudziestu milionów. Brak jawności wydawania pieniędzy budżetowych, ukrywanie dokumentów i nieudostępnianie mieszkańcom informacji publicznej. Arogancja i lekceważenie opinii publicznej, poniżające i pogardliwe traktowanie mieszkańców. I tak dalej, i tak dalej. Mam też w ręku pierwszą stronę Gazety Gietrzwałdzkiej z dziesiątego dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a więc bardzo aktualna. I tutaj na tej pierwszej stronie jest początek artykułu pod tytułem Fakty o odpadach z Lidla. Od publikacji w Gazecie Gietrzwałdzkiej wiadomości, że centrum dystrybucyjne Lidla w Gietrzwałdzie będzie każdego roku przyjmować około sto pięćdziesiąt cztery tysiące ton odpadów, w tym odpadów niebezpiecznych, upływa już miesiąc i nikt nie zdementował naszej, naszych informacji opartych o fakty zapisane w dokumentach. Wójt w odpowiedzi na interpelację radnych Eugenii Ratowskiej i Bożeny Struczewskiej-Czajkowskiej próbuje natomiast bagatelizować sprawę, a nawet posunął się do napisania nieprawdy. Nie odniósł się w ogóle do meritum zapytania wspomnianych radnych, dlaczego w trakcie obrad Komisji Skarg nad petycjami w sprawie magazynów <coughs> nie poinformowano wszystkich radnych o istnieniu dokumentu Karta Informacyjna Przedsięwzięcia K I P budowy magazynów Lidla. We wspomnianej odpowiedzi wójt twierdzi, że odpady będą przyjmowane jedynie ze sklepów, a nie z innych centrów. Tymczasem w dokumencie K I P zapisano na stronie szesnastej, że dodatkowo centrum dystrybucyjne pełni również w wydzielonej części funkcję magazynu do magazynowania odpadów wytwarzanych w centrum oraz zbierania odpadów wytwarzanych głównie w sklepach podległych administracyjnie i logistycznie pod dane centrum dystrybucyjne lub przywożonych z innych magazynów. Po drugie, wójt napisał, że ilości odpadów podane w K I P są wartościami maksymalnymi. Tymczasem w dokumencie zapis brzmi inaczej, strona siedemnasta. Biorąc pod uwagę, że przedmiotowe przedsięwzięcie projektowane jest z myślą o wieloletniej eksploatacji, wykazana, wskazana poniżej lista rodzajów oraz ilości odpadów zbieranych mo-, y, może ulegać zmianie w czasie, jednak przy zachowaniu warunków magazynowania odpadów analogicznych do przedstawionych powyżej lub dostosowanych do aktualnie obowiązujących wymogów, wymogów prawnych i organizacyjnych.
Odpadów więc może być również więcej, w tym niebezpiecznych. Po trzecie, wójt w odpowiedzi na interpelację podkreślił, że przewożone odpady będą gromadzone wewnątrz hali przy braku kontaktu ze środowiskiem zewnętrznym. Przypomnijmy, czterysta metrów, jak twierdzi mieszkaniec Gietrzwałdu, od sanktuarium. Będą gromadzone wewnątrz hali przy braku kontaktu ze środowiskiem zewnętrznym i nie ma możliwości, aby wydostały się na tereny utwardzone centrum. A w dokumencie na stronie szesnastej można przeczytać: odpady magazynowane będą w wyznaczonych i oznakowanych miejscach w sposób uporządkowany na utwardzonej powierzchni w wyznaczonych częściach hali magazynowej lub na placu zewnętrznym. Przytoczone przykłady dobitnie dowodzą, jak w rażący sposób wójt Jan Kasprowicz wprowadza mieszkańców i także wszystkich innych zainteresowanych sprawą w błąd. Wójt twierdzi także, iż w centrum dystrybucyjnym Lidla nie będzie składowiska odpadów. W swoich oświadczeniach z premedytacją próbuje zwieść ludzi, nie, nie wyjaśniając słowa składowisko, które ma inne znaczenie w mowie potocznej, a inaczej definiuje je ustawa o odpadach i tak dalej, i tak dalej. I ostatni dokument, który mam przed sobą, to jest oficjalne stanowisko Lidl Polska, opublikowane na stronie internetowej Gietrzwałdu, która podlega gminie. Jest taki wstęp do tego stanowiska. Na prośbę Lidl Polska publikujemy stanowisko spółki na temat planowanej inwestycji budowy centrum dystrybucyjnego na terenie gminy Gietrzwałd. Szanowny Panie Wójcie, w związku z informacjami, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, <clears throat> chcielibyśmy podkreślić, że Lidl Polska jest siecią odpowiedzialną społecznie, ochrona zasobów oraz klimatu, a także poszanowanie bioróżnorodności to jedne z naszych celów opisanych w strategii C S R na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Jako lider ochrony środowiska kładziemy duży nacisk na skuteczną gospodarkę odpadami, która pozwala kierować surowce wtórne do recyklingu i tak dalej, i tak dalej. W tym stylu yy, prawie dwie strony. Yy, pod data tego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i co Państwo na to? Ja tak, proponuję, żeby te informacje jak najszerzej upowszechniać, żeby informować o tym kapłanów, informować wszystkich, którzy, którym leży na sercu dobro Kościoła.
Informować kogo się da. Ze swojej strony będę starał się informować na bieżąco o tym, co tam się dzieje. Natomiast no, ja bym powiedział, że to jest policzek wymierzony nam, policzek wymierzony Kościołowi, policzek wymierzony Matce Bożej. Historia niemiecko-polska, <laughs> historia się powtarza. Nie możemy pozostać bierni. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.